Witam Was bardzo serdecznie na krótkim vlogu, słuchajcie. Jesteśmy w trakcie kładzenia paneli na podłogę, ja i żona. Także żona teraz psuje próg.
Hello.
Hello. Odcina właśnie ten, odcina karpet, czyli dywan.
Już obcięty.
Już obcięty. Słuchajcie, mieliśmy trochę utrudnione zadanie, czy mamy utrudnione zadanie. Zobaczcie, bo mamy tutaj takie kartingi, jak to się nazywa, listy, jak to się mówi, nie?
Listy przypodłogowe.
Listy przypodłogowe, które trzeba było obcinać od spodu. Także zobaczcie, tutaj były dywan zdjęty i ta przerwa, która jest pomiędzy listwą a podłogą, była wycięta, żeby tam mogły panele wejść. Także mamy trochę utrudnione zadanie, niestety. No ale jak widać, idzie nam nie najgorzej. Najgorzej nam zeszło tutaj przy kominku, tam po prostu była masakra. Kamienie były bardzo twarde, nierówne, także trzeba było te panele normalnie docinać skrawkami, że tak powiem. Nie tyle skrawkami, co wycinać normalnie tam, jak to się mówi, wycinać wzory na panelach, o, w ten sposób powiem. Także słuchajcie, dzisiaj pewnie tego nie skończymy, ale mam nadzieję, że tak większość położymy. Jeszcze nas czeka końcówka, czyli docinanie, co też z pewnością będzie nieprzyjemne. Tutaj nam pomaga jeszcze jeden gościu, Heniek. Tu mamy Heńka, o. Odkurzacz przemysłowy, bardzo dobrze się sprawdza przy remontach.
Myślałam, że o psie mówiłeś.
Nie, pies to tylko przeszkadza. Tu był grzejnik kiedyś, ale już go nie ma. No dobra, słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Może wrócę do Was, znaczy wrócę na pewno do Was, jak już będzie zrobiona podłoga, pokażę Wam, jak to wyszło, jak to wygląda. Pierwsza rzecz to robimy, także idealnie pewnie nie wyjdzie, no ale co tam. Dobra, trzymajcie się na razie, hej. Także pianka już jest położona, oczywiście pod pianką jest folia izolacyjna, złota zresztą. Także kładziemy kolejne warstwy i zobaczymy, jak nam to wyjdzie końcówka, bo końcówka będzie tak naprawdę tutaj, to nie będzie problemu, natomiast końcówka tutaj, ostatni rządek, położenie ostatniego rządku tu i tu w tym zakamarku, no będzie pewnie niezłym wyzwaniem, wam powiem szczerze. Zobaczymy, jak to będzie. Także kurczę, jeszcze trochę pracy przed nami. Jutro jedziemy odebrać dzieci z lotniska z Edynburga, także musimy dzisiaj jak najwięcej zrobić, bo jutro pewnie nic nie damy rady. Także słuchajcie, ja kończę, zabieramy się za położenie kolejnej warstwy pianki i wracam do Was później. 11 w nocy, żona się uparła, że dzisiaj jeszcze trzeba skończyć. Kobiety wiecie, jak to z kobietami jest, nie? Są uparte. Ale słuchajcie, no pewnie by nie było.
I dobrze. By nie było skończone.
Moja lampa się przydała, widzicie? Także prawie już skończone, słuchajcie. Jest parę miejsc, które tam idealnie nie wyszły, ale generalnie i tak jest super moim zdaniem. Także dobra, kończymy, trzeba to skończyć. I pokażę Wam już końcowy efekt.
Moi drodzy, panele skończone, także zajęło nam to 2 dni z żoną i powiem Wam szczerze, że jak na pierwszy raz naprawdę wyszło to nie najgorzej, jesteśmy bardzo zadowoleni. Nie widzieliście tego pokoju wcześniej, Wam powiem szczerze, to były zielone dywany i różowe ściany, także wyglądało to masakrycznie. Ściany oczywiście były przemalowane dużo, dużo wcześniej, natomiast no, nie wyglądało to ciekawie. Oczywiście zostały jakieś niedoróbki jeszcze, nie mieliśmy czasu, dopiero wczoraj co dzieci odebraliśmy z lotniska. Musimy pomalować ściany jeszcze raz, ponieważ zostały dwa miejsca po grzejnikach. To był jeden grzejnik elektryczny i drugi za kanapą, także trzeba tam będzie pomalować. I oczywiście jeszcze pomalowanie, domalowanie listew, bo musieliśmy je ciąć tak, że gdzieś tam gdzieniegdzie podpryskiwało coś. Trzeba będzie to dociąć, przepraszam, pomalować. Oczywiście później będziemy kładli panele na korytarzu. Jak widzicie, tu jest taki dywan, taki zielony dywan, to był w tej sypialni, to nie sypialnia, przepraszam, to jest salon. Także będziemy tutaj, progu nie będziemy robili, tylko będziemy łączyli panele z panelami, żeby to wyszło jako jedna całość. Także tak to wygląda, słuchajcie. Pokażę Wam jeszcze, wtedy nie miałem kanału z vlogami, także nie chciałem tego wrzucać na kanał główny z komputerami. Słuchajcie, zrobiliśmy z żoną WC, jedną łazienkę. Także zaraz Wam pokażę, jak to nam wyszło, to jedno z drugim połączymy. Też robiliśmy to pierwszy raz, czyli kładliśmy kafelki, zresztą sami zobaczycie. Pomagał nam szwagier mój, czyli tutaj jeżeli chodzi o umywalkę i resztę, on to montował wszystko. Także za chwilę przejdziemy do łazienki i pokażę Wam, jak to wszystko wyszło. Tak wygląda łazienka, to jest dokładnie WC tak naprawdę, także jak mówię, te wszystkie unity kładł szwagier i podłączał. Podłoga również jest to jego robota. A ściany to ja i żona. Także tak to wygląda. Całkiem Wam powiem szczerze, też całkiem nie najgorzej jak na pierwszy raz. Jeszcze nam została oczywiście kolejna łazienka do zrobienia główna, ponieważ tam wszystko jest do zdarcia tak naprawdę, i kafelki, i podłoga, i wymiana wszystkich tutaj umywalek, i wanien, i innych rzeczy. Także to będzie duże wyzwanie, ale to pewnie w przyszłym roku. I również została nam jeszcze do przeniesienia kuchnia. Tego Wam teraz nie będę pokazywał, ale kuchnia, słuchajcie, będzie przeniesiona w przyszłym roku. Ok, tyle ode mnie. Bardzo Wam dziękuję. Pozdrawiam. Widzę, że mucha się w kadr wdała tutaj, gdzieś wleciała. Także pozdrawiam i do kolejnego razu. Hej.